Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.com.pl, telefon 797 355 341.
W czerwcu rozpoczęły się prace remontowe instalacji podziemnych, nawierzchni asfaltowej i chodników na osiedlu Polskiego Czerwonego Krzyża w Końskich. Zapytaliśmy burmistrza, na jakim etapie jest ta przebudowa. Wykonanie przebudowy obejmuje ulice Polskiego Czerwonego Krzyża, Stefana Żeromskiego, Adama Mickiewicza, Mikołaja Kopernika i Komuny Paryskiej w Końskich. Ma kosztować 5 400 000 złotych. Parę słów o tym remoncie powiedział nam burmistrz Końskich Krzysztof Obratański.
Został przebudowany chodnik wzdłuż ulicy PCK, ale on jest jakby rzeczą wtórną, ponieważ kluczem jest przebudowa instalacji podziemnych. W tej chwili po przebudowie nitek głównych następuje wymiana przyłączy, bo chcemy zrobić to kompleksowo, tak żeby nie było czegoś takiego, że oto przebudujemy drogi, przebudujemy nitki główne, a zostawimy stare przyłącza. One są 30-paro, 40-letnie i w większości, jakbym Państwu pokazał, to te stalowe rury, które służyły do budowy przyłączy, one mają znacznie zmniejszone średnice wewnętrzne, czyli są skorodowane i jednocześnie zarośnięte takim odkładem mineralnym. Więc te nowe przyłącza będą, myślę, zapewniały bezpieczeństwo dostawy wody na wiele dziesiątków lat do przodu.
Zakończenie prac wodociągowych i kanalizacyjnych, a także układania chodników jest planowane na koniec tego roku, a wylewanie nowych nawierzchni jezdni ma rozpocząć się na początku 2024 roku.